Dzień dobry, ja jestem Patryk i chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować 5 produktów, które bez wątpienia mają na celu ochronę zdrowia swoich użytkowników. Naszymi dzisiejszymi produktami są soniczne szczoteczki do zębów od firmy Meriden. Producent wychodzi naprzeciw konkurencji i przynosi nam 3 modele szczoteczek sonicznych, które mogą Was zainteresować. Najniższy model to szczoteczka Kiddie, która jest przeznaczona dla dzieci od 1 do 4 roku życia. W zestawie dostajemy dwie wymienne końcówki oraz baterię, która zasili nasz sprzęt. Szczoteczka jest wodoodporna. Posiada lampkę LED, która może zaciekawić dziecko, dwuminutowy timer, który da nam znać, kiedy upłynie czas mycia, oraz soniczny system czyszczenia, który zapewnia 16 tysięcy dynamicznych ruchów na minutę. Druga szczoteczka to Meriden Sonic Plus Smart, która występuje w dwóch kolorach, białym i czarnym. W zestawie znajdują się również dwie wymienne końcówki i ładowarka USB wraz z podstawką, na której możemy trzymać nasze urządzenie. Nasz Smart posiada 3 tryby czyszczące. Normalny do codziennego użytku, Soft, który gwarantuje delikatne czyszczenie i masaż dziąseł, oraz Refresh, którego zadaniem jest rozjaśnienie i nabłyszczenie zęba dzięki trybowi wysokiej częstotliwości. Również w przypadku tej szczoteczki posiadamy dwuminutowy timer, który co 30 sekund daje nam znak, by zmienić ćwiartkę zębów, którą w tej chwili czyścimy. Meriden Sonic Plus Smart zapewnia nam odpowiednie czyszczenie dzięki 40 tysiącom ruchów sonicznych na minutę. Najwyższy model to Meriden Sonic Plus Professional. Tak samo jak Smart występuje w dwóch wariantach kolorystycznych, białym i czarnym. Od swojego młodszego brata różni się ilością trybów. Dostajemy tutaj aż 5. White, Daily, Polish, Massage i Study. Czas pracy na baterii do 21 dni przy pełnym naładowaniu i szczotkowaniu 2 razy dziennie. Dodatkowo, oprócz dwóch końcówek i ładowarki USB z podstawką, w zestawie znajduje się również etui, które umożliwi nam bezpieczne transportowanie szczoteczki w podróży. Nasze dzisiejsze produkty z pewnością mogą zainteresować każdego z Was. Polska firma Meriden ma dla nas konkurencyjny produkt, który wprowadza świeżość na rynek szczoteczek elektrycznych. Powoli większość z nas odstawia szczoteczki manualne. Przede wszystkim dlatego, że dentyści zalecają korzystanie ze szczoteczek elektrycznych, na przykład takich, jakie mamy tutaj. W tym wypadku są to szczoteczki soniczne. Większość dentystów uważa, że szczotkowanie manualne nigdy nie będzie tak dobre jak mycie zębów szczoteczką elektryczną.
Co więcej, jakąkolwiek szczoteczką elektryczną. Firma Meriden ma nam do zaoferowania aż 3 modele. Jest to szczoteczka Kiddie przeznaczona dla dzieci od 1 do 4 roku życia. Jest to szczoteczka Meriden Sonic Plus Smart, która zapewnia nam aż 40 tysięcy sonicznych ruchów na minutę i 3 tryby czyszczące. No i szczoteczka Professional, czyli model najwyższy, która w swoim zestawie ma dodatkowo etui podróżne i 5 trybów czyszczenia. Według mnie mamy dzisiaj do czynienia z produktami, które mogą stanowić bardzo ciekawą alternatywę dla urządzeń, które są od dawna na rynku szczoteczek elektrycznych. Mam oczywiście na myśli produkty takich marek jak Braun czy Philips. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem tych produktów, to w opisie tego odcinka znajdziecie link do strony, gdzie będziecie mogli to zrobić. Ja się już z Wami żegnam. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i zapraszam Was na kolejny, w którym omówimy sobie produkt przeznaczony głównie dla pań.